Gdy Przemysław Frankowski zamieniał swój klub na Chicago Fires i przechodził do M L S, pojawiało się oczywiście wiele głosów ekspertów o tym, że to liga dla emerytów, że to nie ten poziom, że M L S to jest w ogóle sto lat za, nie powiem tego słowa na N-word, ale jest to sto lat za ekstraklasą i tak dalej. Szczerze powiedziawszy, nie wiem, z czego wychodzi się założenia w naszym kraju, że liga M L S jest słaba. No okej, to nie jest jakaś czołowa liga, która w Europie byłaby top pięć lig, ale na pewno jest to liga o dwa poziomy wyżej niż ekstraklasa, tak według mnie, ponieważ nasza liga jest dnem, dnem dna. W każdym bądź razie dzisiaj zrobimy symulację, sprawdzimy, jak świeżo upieczony mistrz Polski, według dziennikarzy, nie mnie, nie bijcie mnie za tą opinię, Legia Warszawa jest teraz obecnie jednym z najlepszych polskich zespołów, który gra najładniejszą piłkę. I panowie, naprawdę nie bijcie mnie, nie linczujcie, ponieważ no mój cykl interesowania się polską piłką to jest od pierwszego, od pierwszego meczu polskiej drużyny w eliminacjach do Ligi Mistrzów po ostatni mecz w europejskich pucharach, gdzieś tam w Lidze Europy czy w eliminacji do Ligi Europy. I tu mój cykl interesowania się polską piłką się kończy. No nie katowałbym się oglądaniem meczów Ekstraklasy, ale okej, ktoś lubi różne, ró-, różne rzeczy, różni ludzie lubią, tak? Ktoś lubi się to oglądać, to niech sobie to ogląda. Ja to nie mam czasu, ale słyszałem, że Legia jest po prostu mistrzem Polski i że jest jedną z najlepszych drużyn ostatnio. Także sprawdzimy sobie, jak ten mistrz Polski, ta polska duma, y, poradzi sobie w M L S, bo według mnie nie poradzi sobie zbyt dobrze, ale, y, proszę Państwa, y, lecimy. Składy mam najnowsze pobrane, bo już sobie pobrałem wcześniej, żeby nie czekać, więc używamy obecnych składów. Kariera menadżera, oczywiście pan menadżer wchodzi do gry, wybieramy randomową postać i przechodzimy jako trener. Przechodzimy sobie oczywiście do Ameryki, jakiś klub się pozbędzie jakiegoś klubu, który ma najmniej gwiazdek, żeby nie osłabić tej ligi. Tutaj widzę, że stabilnie wszystko trzy, nie ma jakiegoś słabeusza. Ten ma dwa i pół, czyli Whitecaps F C i zamienia się i przechodzi do <laughs> ekstraklasy w ramach wymiany uczniowskiej. Y, tu przechodzi Legia Warszawa, swoją drogą ciekawe, jak sobie poradzi ten reprezentant M L S-u, y, w... O, widzicie, Legia ma tyle samo gwiazdek co zespoły stąd, nawet niektóre mają więcej, więc będzie ciekawie, będzie, będzie ciekawa symulacja. My sobie zajmiemy jakimś klubem, który wszystko łatwo wygrywa. Najlepiej byłoby to z M L S-u, ale może weźmiemy sobie po prostu, nie wiem, P S G. Z P S G nas nie zwolnią na pewno. Zmieniam zdanie, będzie to Minnesota United, klub dwa i pół gwiazdki. Mam nadzieję, że jakoś nie wpłyniemy zbytnio ten eksperyment, symulując oczywiście tą drużyną. Okno transferowe wyłączone, a więc zaczynajmy! A więc M L S. Szczerze powiedziawszy, to jeszcze nigdy, <laughs> nigdy nie grałem w karierę w M L S-ie, oprócz przygody z Hunterem. Konferencja Zachodnia, Konferencja Wschodnia. Legia jest w konferencji Zachodniej.
To się potem jakoś dzieli, łączy, to jest całkiem inny system rozgrywek. Tak czy inaczej jestem bardzo ciekawy, jak to wszystko będzie wyglądało, bo tu są też fazy play-off, więc ciekawie, na pewno jest ciekawe, ciekawe rozwiązanie. Tak czy inaczej my zobaczymy sobie na, w ogóle tu się liga zaczyna od e, stycznia, taki trochę mindfuck. E, Zaczynamy ligę, to nie wiem, zobaczymy sobie, tu mamy jakieś pierwsze mecze ligowe dopiero w marcu, czyli od marca <laughs> rozpoczynamy meczem z Legią Warszawą. Marzec, kwiecień, maj, czerwiec, yy, czyli z Legią będziemy kończyć. Tak jakby, to będzie ostatni mecz w M L S-ie, nie? Tu jeszcze jest jakiś... Kurde, ile tu jest meczy. Dobra, chwilę mi zajęło ogarnięcie tego wszystkiego, to nie jest takie łatwe, więc widzimy się na półmetku tego sezonu, czyli po szesnastu meczach, bo mamy trzydzieści trzy mecze do rozegrania, czyli szesnaście meczy, zobaczymy sobie, w którym momencie będziemy i potem zobaczymy sobie tę fazę play-off. Oczywiście, jeżeli nas nie zwolnią, no to do zobaczenia za szesnaście meczy, będzie zaraz po meczu pucharowym, albo przed, albo może po, z Atlantą United, więc do zobaczenia. I już jesteśmy, zobaczymy, jak nam poszło, które mamy miejsce. No chyba trochę poszło nam słabo. Uwaga, tabela naszej konfe-, w konferencji. Zajmujemy dwunaste miejsce, czyli <laughs> ostatnie, a to jest najsłabszy klub, więc można było się tego spodziewać. Gdzie jest Legia Warszawa? No Legia jest dziewiąta, jest dziewiąta, ma jedenaście punktów, więc raczej coś, coś nie ten teges, chyba że latają z Ameryki, <laughs> z Polski do Ameryki na mecze. To było trochę śmieszne w sumie, taki jetlagi co chwilę. Ale Legia zajmuje dziewiąte miejsce, tu w konferencji wschodniej jest trochę inaczej. Tu w sumie jest więcej punktów w tej konferencji wschodniej niż u nas, a nie, jednak u nas jest więcej punktów. Ciekawe, która jest konferencja lepsza, bo ja się kompletnie nie interesuję tymi konferencjami, ale chyba wschodnia jest lepsza, tak mi się wydaje, te zespoły, niż w prawej, chociaż dziwnie, bo my gramy tutaj z Atlantą, tak? Jezu, to jest całkiem system, którego nie ogarniam. Tak czy inaczej, miejmy nadzieję, że nas nie zwolnią i lecimy dalej, lecimy dalej na koniec tego sezonu. Zobaczymy tylko jeszcze, jak poszło naszym amerykańskim przyjaciołom w Ekstraklasie, bo to też może być bardzo ciekawy eksperyment. Inne rozgrywki, czy jest tu nasza Ekstraklasa? Powinna być. I jest, mamy Ekstraklasę, proszę Państwa, zobaczymy. I <laughs> co? Aha, Ekstraklasa się nawet jeszcze nie zaczęła, bo to jest jakby, dobra, nieważne. Dobra, jesteśmy, sezon chyba się zakończył, nie wiem, czy była ta faza playoffów, czy nie. Trochę tego systemu zbytnio nie ogarniam. Uwaga, wzrosła nam ocena menadżera na pięćdziesiąt sześć, jest, są teraz fazy playoff. Jak to się wszystko zakończyło? Legia Warszawa zajmuje dziewiąte miejsce w konferencji zachodniej. W konferencji wschodniej nic się nie zmieniło. Runda pierwsza, z kim będzie grała Legia Warszawa? Legia Warszawa do fazy playoffów się nie załapała, moi kochani. I my też nie, więc tak weryfikuje M L S <laughs> Legię Warszawa, no nie lepiej. Dziewiąte miejsce, może w konferencji wschodniej poszłoby im lepiej, chociaż patrząc po punktach Legia dwadzieścia sześć, dwadzieścia sześć punktów tutaj, co jest no, podobna w sumie lokata, nawet gorsza jeszcze niż wcześniej.
No, kto by się tego spodziewał? Rozwiązują z nami kontrakt, ale w sumie ten sezon i tak się skończył. Teraz jesteśmy w jakiejś super lidze. Co to w ogóle jest Dania, tak? Świetny, świetny rozwój trenerski z Ameryki do Danii, ale tu się właściwie nic nie powinno zmienić. O nie! Kolejny raz. Kto by się tego spodziewał? Hat-trick. Dobra, jest koniec sezonu, w końcu się udało go dokończyć. Inne ligi, zobaczymy, jak to poszło, czy się coś zbugowało. Nie, uwaga, nie ma buga, więc fajnie. City mistrzem Anglii, <laughs> Manchester drugi, mogłoby tak być. Ekstra klasa, bo to nas teraz najbardziej interesuje. Obstawiam w czołówce gdzieś. Tak jakoś takie przeczucie mam. Gdzie jest ekstraklasa? Halo. Jest, P K O Ekstraklasa, uwaga. <laughs> Drugie miejsce! <laughs> Jakieś ogóry z M L S-u, drugie miejsce w Ekstraklasie. Prawie Mistrzostwo Polski zdobyło Whitecaps F C. No to właśnie weryfikuje poziom M L S-u, bo niektórzy uważają, że to liga dla emerytów jest gorsza. Jak w M L S-ie, co tam się w ogóle dzieje, bo strasznie średnio to można zweryfikować, ten sezon jest tam popierdzielony strasznie. Tu jakby się odbywa kolejny raz, a tu nie mam po-, podziału na konferencję, patrzcie. To jest tylko jakby jedna liga. I Legia w tej lidze jest ósma, czyli zrobiła jakiś mały progres, ale tam się liga jeszcze nie skończyła, to się dopiero wszystko tam, impeta się dopiero rozkręca. Czemu tam jest podział na jakieś konferencje, a tu nie ma? Tego nie wiem. Może ktoś mi napisze, jak to wygląda. W sumie ciekawi mnie ten system, więc być może po odcinku o tym poczytam i wam napiszę w komentarzu, ale średnio też jak zweryfikować następny sezon, no bo co będziemy robić? Teraz jest czerwiec, za chwilę będzie pewnie nas przekieruje na nowy sezon, a w M L S-ie dopiero się wszystko tam rozkręca. Tu już M L S dalej się rozpędza i Legia jest czwarta, więc idzie to wszystko ciekawie. My dopiero w Europie rozpoczynamy rozgrywki. Nie wiem, jak tam M L S, ale chyba coś koło, nie wiem, spróbujmy do grudnia może, albo do stycznia. Coś koło stycznia chyba się kończył sezon, więc zobaczymy, jak pójdzie nam po tej półmetku. Jesteśmy na końcówce sezonu M L S, Legia zajmuje szóste miejsce, lepiej niż dziewiąte. Ciekawy jestem, jak to jest w tych konferencjach, bo tam to trochę wyglądało ciekawiej. Ale póki co w ogólnej M L S-ie Legia zajmuje szóste miejsce. Zobaczymy za chwilę po sezonie, jak na półmetku poradziła sobie <laughs> Caps, coś tam, kurde, nie pamiętam nazwy tej drużyny, ale wiecie, o co chodzi, ogóry z M L S-u generalnie. Beka, nie? I mamy koniec sezonu drugiego. Mistrzem Anglii Totki sto punktów, City sto punktów, Jezu, co tu się podziało. Lecimy oczywiście na M czy na <laughs> Ekstraklasę, bo M L S się jeszcze dopiero, dopiero się rozpoczyna. Więc my patrzymy sobie w Ekstraklasie, jak to poszło. Tym razem <laughs> mistrzem Polski zostanie Whitecaps F C. No to gratuluję fanom Ekstraklasy, a właściwie nie fanom Ekstraklasy, ale ludziom, którzy uważają, że M L S jest słaba. To było na tyle, jeśli chodzi o ten eksperyment. Mam nadzieję, że wasz stosunek do M L S-u trochę się zmieni, jeżeli postrzegaliście to jako Ligę Ogórów. No bo jak widać nawet na tle FIFA M L S jednak półka wyżej niż ekstraklasa. To było na tyle, to była moja najcięższa symulacja, mam nadzieję, że jakoś to wyjdzie. Dajcie znać, co sądzicie o tym odcinku i jak macie jakiś pomysł na następną symulację, to oczywiście napiszcie go w komentarzu. To było na tyle, trzymajcie się serdecznie od L.